Co jeśli każda decyzja, którą podejmujesz, tworzy nową, alternatywną wersję ciebie w równoległym wszechświecie? Co jeśli w tej chwili istnieją miliony różnych wersji twojego życia? Ile wersji siebie już stworzyłeś? A która z nich jest prawdziwa? To pytanie może zmienić sposób, w jaki patrzysz na swoje wybory. Fizyka kwantowa mówi, że to możliwe. Każdy wybór rozdziela rzeczywistość na dwie ścieżki. Dzisiaj rano wybrałaś kawę zamiast herbaty. W innym wszechświecie wybrałaś herbatę i poznałaś miłość swojego życia w kolejce do baru. Poszłaś na studia, które wybrali rodzice. Ale gdzieś jest wersja ciebie, która poszła na sztuki piękne i jest teraz sławną malarką. Przeprowadziłaś się do tego miasta, ale istnieje wersja, która została w rodzinnym mieście i założyła szczęśliwą rodzinę. Każda mała decyzja, każde tak lub nie, tworzy zupełnie inne życie. Gdzieś w multiwersum jest wersja ciebie, która jest milionerką, właścicielką firmy, która odważyła się zaryzykować i wygrała. Jest też wersja, która nie zerwała z tą osobą i teraz ma z nią dzieci. Wersja, która wyjechała do Ameryki i została gwiazdą Hollywood. Ale także taka, która jest biedniejsza, bardziej samotna, mniej spełniona od ciebie. Te wszystkie co by było gdyby, to nie tylko fantazje. To rzeczywiste życia, których nigdy nie poznasz. Czy to nie przerażające? Że gdzieś jest wersja ciebie, która ma wszystko, czego teraz pragniesz? Ale może w tym jest prawdziwe piękno życia. Nie możesz poznać wszystkich swoich wersji, więc musisz pokochać tę, którą jesteś. Każda twoja decyzja, nawet ta, która wydaje się błędna, doprowadziła cię dokładnie tutaj, do tego momentu, tych ludzi, tych doświadczeń, tej wiedzy. Może właśnie ta wersja ciebie, z wszystkimi błędami i żalami, jest tą najważniejszą. Może to jest twoja najlepsza możliwa ścieżka, nawet jeśli tego jeszcze nie widzisz. Przestań żałować przeszłych decyzji. Skup się na tym, kim chcesz zostać. Każda decyzja, którą podejmujesz teraz, tworzy przyszłą ciebie. Jaką wersję siebie chcesz stworzyć jutro? Napisz mi, czego żałujesz najbardziej.